Siemanko, moi widzowie.
Motherfucker. Fucker.
Siemanko, z tej strony BT. Dzisiaj chciałbym z wami pogadać na pewien temat, na temat powiedzmy takiej sytuacji, która wydarzyła się na moim kanale oraz chciałbym was też o czymś poinformować, ponieważ może zacznę od tej informacji. Chciałbym wam powiedzieć, że obiecałem wam, że wstawię na YouTube'a filmik z Sylwestra, ale ocenzurowałem go, a te sytuacje ocenzurowane, gdzie ludzie byli lekko nakropieni, <laughs> były powiedzmy najśmieszniejsze. No i teraz jak ja ten filmik zmontowałem, mogę wam pokazać. Ja zmontowałem ogólnie ten filmik na moim kanale. Znaczy jest na moim kanale, na moim kompie. Widzicie, tu jest cały zmontowany ten filmik. Jest tu, widzicie, parę sytuacji, na dwie kamerki było nagrywane, jak siedzieliśmy i tak dalej. Różne jakieś lampy, nie wiem, puszczanie fajerwerków w spowolnionym tempie i tak dalej. No i cały filmik jest zmontowany. No, ale stwierdziłem, że nie wstawię tego filmiku na YouTube'a z prostej przyczyny. Po prostu jest według mnie nudny. I zanudzilibyście się patrząc te kilkadziesiąt minut na filmik, w którym praktycznie nic śmiesznego nie ma i jest po prostu zwykły filmik, tak jak każdy normalny Sylwester, nie wiem, puszczanie fajerwerków, siedzenie, gadanie, no i tyle. No może parę sytuacji, jak tańczyliśmy, były śmieszne i tyle, ale ogólnie filmik według mnie jest nudny. A druga strona, znaczy inaczej, druga sprawa jest taka, że ten filmik już praktycznie 2 miesiące jest po Sylwestrze by był wstawiony, więc to tak trochę nie na czasie według mnie, to trochę nie pasuje, a miałem właśnie trochę spraw do zrobienia, troszkę jestem chory, widzicie, tutaj jeszcze tabletki mam i tyle, no i po prostu no nie miałem czasu jak tego zmontować, musiałem inne filmiki pomontować, inne prace porobić, no i ogólnie matura mnie czeka, dlatego też właśnie ten filmik tak późno się pojawił na moim kanale, znaczy miał się pojawić, ale się nie pojawi. Więc wstawię wam po prostu coś lepszego, coś nowszego, jakiś ciekawy filmik. Zamiast tego z Sylwestra, no po prostu nie chcę was zanudzać tym filmikiem. I teraz chciałem pogadać na temat pewnej rzeczy, znaczy rzeczy, pewnej sytuacji, która się wydarzyła na moim YouTubie. Ogólnie mój kanał to kanał graficzny, tak? Zajmuję się animacjami, intrami, różnoraką grafiką. Okej, brakło mi pamięci na telefonie, tak więc kontynuując, mój kanał właśnie zajmuje się grafiką, wszystkim co jest właśnie związane z grafiką. I wykonałem animację dla firmy, która zajmuje się sprzedażą skinów, paczek, kluczy, za SMS-y, za, nie wiem, za przelewy bankowe do Counter-Strike Global Offensive, tak? Ja ich nie reklamowałem, tylko zrobiłem dla nich taką wstawkę, nie wiem jak to nazwać, takie intro, reklamę, żeby każdy youtuber mógł wstawić taką formę właśnie reklamy do swojego filmiku.
I nagle w jakiś sposób, nie wiem, nieziemsko, dostałem kupę hejtu, kupę łapek w dół pod filmem. Jebie mnie to, ile będzie teraz tutaj łapek pod tym filmem w dół, ale zachowaliście się beznadziejnie, chamsko. Nie wiedziałem, że mam tak głupich widzów, naprawdę, bo ja ich nie reklamowałem i to nie zależy ode mnie, czy oni rzeczywiście kogoś oszukują i nie dochodzą mi ich skiny, czy nie. Ja sam kupiłem kilka o nich skinów i wszystkie otrzymałem. Jeżeli wy nie otrzymywaliście, to wy powinniście to z nimi załatwić, a nie powinniście mi dawać łapek w dół za to, ponieważ mój kanał jest kanałem graficznym, tak? Więc powinniście oceniać tą animację, a nie to, jak sklep sprzedaje swoje produkty. Jeżeli, nie wiem, ja zacznę robić animację dla, nie wiem, powiedzmy Donalda Tuska, którego nie lubicie, to nie powinniście dawać mi łapek w dół za to, że nie lubicie Donalda Tuska, tylko to jak, nie wiem, na przykład jak będzie brzydka animacja, to za tą animację powinniście mi dać te łapki w dół, a nie za to, że po prostu nie lubicie jakiejś tam osoby, tak? Czy jakiegoś sklepu, bo nie wiem, was oszukał, tak rzekomo twierdzicie. Nie wiem, czy taka prawda jest, czy nie. Ja w każdym razie otrzymałem produkty, zanim jeszcze oni w ogóle wiedzieli, że jestem youtuberem, bo najpierw sobie kupiłem, coś tam było nie tak, bo właśnie nie miałem profilu publicznego, tylko prywatny. Support od razu mi odpisał, wszystko załatwione byłoby od ręki i dostałem skiny, które kupiłem. A tutaj widzę właśnie dużo osób pisze, że są oszustami. Nie wiem, czy sugerujecie się opinią innych youtuberów, bo jest taki jeden, który... No nie będę już toczył tego tematu, dlaczego akurat tak zrobił, a nie inaczej, ale tam grubo jest i widziałem, że ten youtuber nie mówił za bardzo, jakby to powiedzieć, prawdy. No ale mniejsza o to. I tyle chciałem wam powiedzieć. No, że nie fajnie się po prostu zachowaliście. Boli mnie to, że właśnie daliście mi łapki w dół za jakąś firmę i nie oceniliście szczerze tej animacji, tak? Tego intra, nie wiem jak to powiedzieć, tej reklamy takiej. No, tak więc powinniście ocenić moje dzieło, a nie jakiś sklep łapkami w dół pod moim filmikiem. <sighs> Tak więc to tyle wam chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że się troszkę ogarniecie. I tyle, no i czekajcie na nowe filmiki, bo na razie tego filmiku no nie wstawię z Sylwestra, bo nie chcę was naprawdę zanudzić. Tak więc to tyle, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.
Jeśli Ci się spodobał ten film, możesz pozostawić lajka i subskrypcję. A jeśli Ci się nie spodobał, to też możesz pozostawić lajka i subskrypcję. Tak więc peace i yo!